A bit of time until we get this peloton back together.
Ja nie mogę, babka jednym plakatem skosiła pół peletonu.
Well, the stupidity of a fan at the side of the road. Look at this.
Jaka masakra, są nawet ujęcia z drona.
Tony Martin comes through, is not even facing the
fifteen riders that went across the road. No one got through there. There's a huge number of riders caught behind it as well that maybe didn't crash, that have had to stop.
Ciekawe, co miała napisane na tym. Trzeba to sprawdzić.
But let's just hope every
Alles Oppi Omi jest połączeniem wyrazów z języka francuskiego i niemieckiego. Alles po francusku oznacza iść, natomiast Oppi i Omi to niemieckie określenia dziadek i babcia. Wyrażenie to zyskało popularność podczas Tour de France, gdzie jedna z osób kibicujących wyciągnęła transparent z tym napisem. Coś za to można potraktować jako humorystyczną formę dopingu zawodnikom, gdzie zostali w zabawny sposób nazwani dziadkami. Hm. Czyli po prostu kobieta sobie chciała dziadków pozdrowić na wizji. I zrobiła niezły karambol. Tak jak na to patrzę, to mi się przypomina sytuacja jak na Tour de Pologne, nie wiem kiedy to było, w dwa tysiące siedemnastym? Wbiegł kucyk na trasę przejazdu wyścigu. Bo wtedy to się chociaż nikomu nic nie stało.